Odpadnięcie Natalii Nykiel i Jacka Jeschke z programu Taniec z Gwiazdami wywołało wiele emocji zarówno wśród uczestników, jak i widzów. Para, mimo wysiłków i zaangażowania, musiała pożegnać się z show po pierwszej w historii dogrywce, co wywołało dyskusję na temat kryteriów oceniania stosowanych przez jury. Jacek Jeschke wyraził swoje rozczarowanie werdyktem, sugerując, że nie jest całkowicie jasne, na jakiej podstawie jury dokonuje swoich ocen. Jego słowa: nie wiem do końca, co jury sędziuje. Czy emocje? Czy sympatię? Czy technikę? Czy rodzaj tańca? To jest ciężkie, wskazują na pewną niejasność kryteriów, która może wprowadzać zamieszanie zarówno wśród uczestników, jak i widzów. Natalia Nykiel, z drugiej strony, choć rozczarowana przedwczesnym zakończeniem swojej przygody z tańcem, podkreśliła, że program był dla niej ciekawym doświadczeniem. Wypowiedziała się, że choć chciałaby kontynuować taniec w show, to teraz skupi się na swojej karierze muzycznej i koncertowaniu. Wyraziła także wdzięczność dla swoich fanów oraz bliskich za wsparcie i oddane głosy. Zasady programu przewidują, że decyzje o odpadnięciu par są podejmowane na podstawie kombinacji głosów jurorów i widzów. Jednak w omawianym odcinku, poza tradycyjnym odpadnięciem pary Piotra Świerczewskiego i Izabeli Skierskiej, wprowadzono dodatkową dogrywkę, co było nowością w tej edycji. W dogrywce to jury miało decydujące słowo, co zdecydowanie wprowadziło dodatkowe napięcie i emocje, ale również kontrowersje związane z przejrzystością i uczciwością ocen. Sytuacja, w której Natalia Nykiel i Jacek Jeschke musieli opuścić program Taniec z Gwiazdami po pierwszej dogrywce w historii show, wywołała wiele emocji oraz dyskusji na temat zasad oceniania. Jacek Jeschke otwarcie wyraził swoje rozczarowanie nowym rozwiązaniem, które według niego odbiega od dotychczasowej formuły programu, gdzie głos widzów miał decydujące znaczenie. W dogrywce, gdzie jurorzy mieli kluczową rolę w decydowaniu o dalszym losie uczestników, Iwona Pavlović, jedna z jurorów, oceniła występy biorąc pod uwagę całokształt umiejętności tanecznych par, co ostatecznie zadecydowało o dalszym udziale Rafała Zawieruchy w programie. Jacek zasugerował, że gdyby wiedział o takim kryterium oceny, mógłby inaczej przygotować Natalię do występu, co wskazuje na pewien brak komunikacji lub jasności w kryteriach oceniania, co mógł wpłynąć na strategię treningową. Natalia Nykiel, choć wyraziła delikatne rozczarowanie decyzją jurorów, pozostała stosunkowo stonowana w swojej odpowiedzi.
Podkreśliła, że chociaż wolałaby zostać bardziej doceniona przez jurorów, to jednak ceni sobie doświadczenie i miłe chwile spędzone w programie. Przyznała również, że ważne jest dla niej wsparcie widzów, którzy polubili ich występy, co jest dla niej formą uznania ich wysiłku. Ponadto wyzwanie, z jakim musieli się zmierzyć uczestnicy, tańcząc ten sam układ do zupełnie innego podkładu muzycznego, na pewno dodało stresu i mogło wpłynąć na ocenę. To dodatkowy element, który mógł wprowadzić uczestników w zakłopotanie, pokazując jednocześnie ich zdolności adaptacyjne i umiejętności taneczne. Cała sytuacja może być dla producentów Tańca z Gwiazdami sygnałem do przemyśleń nad zasadami oceny i jasnością komunikacji, tak aby wszyscy uczestnicy mieli równe szanse i byli świadomi, na co zwracają uwagę jurorzy. To również ważna lekcja dla uczestników, że w tak dynamicznych i nieprzewidywalnych formatach jak reality show, elastyczność i zdolność do szybkiego dostosowania się mogą być równie ważne, co umiejętności specyficzne dla konkurencji.